Siemanko, witajcie, tu Kifi, a to kolejny odcinek z Brawl Stars. I jak widzicie, przede mną mam odpalony odcinek z Brawl Talku, o którym pewnie już wiecie i nie chcę was tutaj zanudzać tymi informacjami, natomiast na szybko, no muszę się do tego odnieść oczywiście. Angelo, powiem wam, że wydaje mi się bardzo ciekawym brawlerem, który będzie już teraz dostępny w nowym sezonie do odblokowania. Fajnie, że jest to brawler, który ma daleki zasięg, ale pewnie wiecie już, jakie on ma te wszystkie funkcje, tak? No bo to już wyszło w sobotę, pewnie jesteście z tym zaznajomieni. Jeśli nie, to obejrzcie sobie Brawl Gadkę, ale jeżeli chodzi o tych dwóch nowych brawlerów, no to zdecydowanie Melody wydaje się ciekawsza, głównie ze względu na to, że tak, po pierwsze ma ten atak znów daleko zasięgowy, ale po drugie bardzo fajne jest to, że ładują się wokół niej właśnie te nutki przy trafieniu, które dają też, że tak powiem, atak właśnie przy kontakcie, przez co jest to dobra obrona, bo często te daleko zasięgowe postacie właśnie nie mają nic na blisko, a tutaj jest dobre. Ciekaw jestem, czy będzie jakiś nerf tych postaci, na pewno będzie jakiś nerf tych postaci, no bo one zawsze wychodzą troszkę OP. Jeśli chodzi o Brawl Talk, no to jak widzicie, ja szybko tutaj chcę przeskoczyć, bo mówię, pewnie już wszystko wiecie, ale chciałem tutaj zwrócić uwagę nie na skiny, które też są oczywiście bardzo fajne, bardzo, bardzo, że tak powiem, warto byłoby je zdobyć, ale o, to jest w ogóle Poop Spike, to jest najlepszy skin, jaki widziałem, nie? Chyba w Brawl Stars na razie. No ale tak, tryb ten, właśnie ten tryb, o jak on się nazywa? Ucieczka z trofeum. To jest tryb, który bardzo mi się spodobał. Jak zobaczyłem coś takiego, czyli to jest tryb, który polega na tym po prostu, że jak sami widzicie, zdobywacie pucharki i w trakcie gry możecie opuścić, że tak powiem, z pucharkami i nie musicie czekać do końca, nie musicie czekać, aż wygracie, możecie uciekać. Bardzo mi to przypomina Call of Duty. Jeżeli graliście kiedyś w jakiegoś Call of Duty albo w jakieś inne gierki tego typu, no to wiecie, że coś takiego właśnie miało miejsce i dlatego ten tryb wydaje mi się bardzo, bardzo fajny. Podejrzewam, że czasem będę tą osobą, która zbierze 5 i nie wiem, ucieknie, także nie mogę się doczekać tego trybu, chyba nawet bardziej niż tego trybu rankingowego, który oczywiście też jest mega fajny, no ale ten tryb po prostu bardzo mnie zaskoczył pozytywnie. A wy, widzowie, dajcie znać, jak podoba wam się to, co będzie w najbliższej aktualizacji. Jeżeli wam się podoba, to zostawcie łapkę i komentarz z napisem podoba mi się. Jeżeli wbijecie 500 łapek pod tym filmem, to w następnym rozdajemy doładowanie, żebyście mogli właśnie na przykład kupić sobie nowy sezon albo jakieś gemy, cokolwiek byście chcieli. Nowy sezon zapowiada się świetnie, ale teraz muszę wam jeszcze jedną świetną informację przekazać. Tak jest, to co teraz widzicie na ekranie, to skin, który dropnąłem dzisiaj, natomiast widzicie to w takiej postaci, ponieważ nie zdążyłem tego nagrać. Nie spodziewałem się, że dostanę skina, myślałem, że wylecą mi jakieś monety i po prostu po meczu zrobiłem screena. To jest jedyne, co zdążyłem zrobić, bo nie zdążyłem nagrać. No ale tak jak widzicie, jest Jackie, zobaczmy, czy mam tego skina i jest budowlaniec Jackie. Co prawda nie gram tą postacią za bardzo, ale w sumie może zagrajmy sobie, zobaczcie.
Dosłownie 0 pucharków na tej postaci, więc zagrajmy sobie nowym skinem, który odblokowałem, ale może zanim sobie zagramy, no to oczywiście otwórzmy sobie coś, no bo tak, tutaj sezon, który zaraz się kończy, może coś jeszcze wypadnie, no tutaj rzadki, więc raczej nie ma na co liczyć ciekawego, ale dobra, zawsze coś. No szkoda, że akurat mi się nie nagrało ten opening, ale no mówię, nie spodziewałem się, że w ogóle coś mi się uda wygrać. Gaz, odblokować teraz 36 diamencików, natychmiast i otrzymaj... Nie, dobra, jeszcze sobie poekspimy gasa, jeszcze zdążymy odebrać. Odbierzmy sobie monetki. No i dobra, widzowie, właśnie, jeszcze wróćmy do klubu i zobaczmy, co się dzieje w klubie, bo w klubie już jest nowa świnia i jak widzicie, teraz już zdążyliśmy nabić ją 3 na 5. Został nam jeden dzień, kiedy wy to oglądacie, to jest ostatni dzień, więc w sumie jeszcze zdążycie. W sumie jeszcze zdążycie, jeżeli ktoś nie zrobił, no to zobaczymy właśnie, kto nie zrobił. Tutaj wszyscy wykorzystali bilety swoje 000, tutaj jeszcze Legenda Leon ma 2, tutaj jeszcze Vito ma 10. No są ludzie, którzy w ogóle tej mega świni nie robili i powiem wam tak, za jeden dzień, jeżeli tutaj nie zrobicie tej mega świni nawet jednego biletu, no to będę po prostu wywalał z klubu osoby, które, no, że tak powiem, nie przyczyniają się do tego, żeby tą świnię robić, nie próbują chociaż, dlatego zwolni się troszkę miejsca. Widzę, że troszkę nowych zaproszeń jest. Dobra, może przy okazji odcinka wybierzmy losową jedną osobę i przyjmijmy ją. Nie wiem, zobaczmy Koko. Koko, 11 tysięcy pucharków. Leona widzę tutaj ma. No ale dobra, przyjmijmy go. W takim razie Koko niech będzie przyjęty i niech robi oczywiście nam mega świnię, bo zaraz będziemy ją otwierać. Dobra, w takim razie jaki tryb wybrać? No nie ma jeszcze tych nowych trybów, na które czekam, bo to będzie naprawdę mega fajny tryb. Zagrajmy sobie w takim razie zadymę, tak? Zagrajmy sobie zadymę 5 na 5. Może to jest dobry sposób, żeby zdobyć pucharki. Ja wiem, że teraz 0 pucharków. Widzowie, jak to jest, że jak się ma 0 pucharków, to się gra z botami? Bo nie wiem, czemu ostatnio mi ktoś pisał, że gram z botami. W sumie nie rozumiem. W sensie, ja wiem, że na początku są boty, ale ja już mam tych trochę pucharków. Czekaj, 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 bo ja nie ogarniam tej postaci. Aha, dobra, bo to tak bije obszarowo. Dobra, w takim razie muszę troszkę się ogarnąć. Idę po piłkę. Dobra, na szczęście tutaj Sonic ogarnął. Okej, ej, fajne to jest, naprawdę fajne. Dobra, o. Oj, zaraz. Oj, nie, niedobrze, niedobrze, niedobrze. Muszę troszkę się zrespić. No i pięknie, Sonic strzelił gola. Pięknie, w takim razie mamy już jeden gol, teraz jeszcze drugi. Ej, fajne to jest! Pierwszy raz gram tą postacią w ogóle, a jest naprawdę fajna. Myślę, że tutaj dałoby się polubić nią grać. Ja już polubiłem zresztą. Dobra, weźmy piłkę, weźmy piłkę. Może uda się strzelić gola. Doleci? Doleci, doleci, doleci. No jak to nie doleciało? Dobra, musi... Jest! Zdobyłem gola! Kifi strzelił gola, rozgrywka zakończona. Pięknie, no to 8 pucharków na sam start. Bardzo mi się to podoba. Zagrajmy jeszcze, bo w sumie czemu nie, ale może inny tryb. Dobra, zobaczmy, jak poradzimy sobie w zadymie, ale 3 na 3. Kurczę, nie wiem, czy ta postać będzie dobra na 3 na 3, bo na 5 na 5 to jest fajna, fajna postać obszarowa, która no naprawdę zadaje tutaj na blisko fajne obrażenia. Dobra, o! Dobra, jest tutaj frag zrobiony. Ej, lubię tą postać. Naprawdę lubię tą postać. A jeszcze bardziej lubię strzelać gole.
O, co tu się dzieje? Jest! Strzeliłem gola! Kolejny gol! Ej, dobrze mi idzie tą postacią. No chyba że mówicie, że gramy teraz z botami, no to wtedy nie wiem, czy dobrze. Dobra, podbieramy piłeczkę, oczywiście. Nie przejmujemy się tym, nie przejmujemy się tym, idziemy. Oj, dobra, trzeba się trochę przejąć tym jednak. Oj, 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 to nie był dobry ruch, to nie był dobry ruch. No oni chyba wiedzą, że nie mogą za bardzo podchodzić. Że raczej na daleko muszą grać. Dobra, super atak. Wow, nie do końca wiem, co ten super atak robi, ale wygląda fajnie na pewno. Ej, to jest fajne, bo to nawet przez ściany bije ten atak. Ej, jak on przez ściany bije, no to naprawdę sztos. Oj, to było za wcześnie, za wcześnie. Dobra, gol, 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 strzelaj tak! No i pięknie, mamy wygraną. Bardzo mi się to, widzowie, podoba. Polubiłem nową postać. Druga ranga, zwycięska passa. Dajcie znać oczywiście, jaka jest postać dla mnie dobra. Na przykład, o, wybierzcie mi, zróbmy teraz tak. Teraz w komentarzu piszecie, jaką postać mam wybrać do następnego odcinka i jaki tryb gry mam grać. I będę grał cały odcinek tą postacią, co wy dla mnie wybierzecie. No i cóż, czekamy na nowy sezon, bo to będzie chyba bardzo, bardzo ciekawe. Ostatnie przebrania, zobaczmy, co to jest, bo tu pewnie się zaraz coś wszystko pozmienia. No to co, standardowo robimy tak, że jak przegramy, to kończymy odcinek. Dobra, więc gram, dopóki nie przegram. Zobaczymy, jeżeli teraz przegram, no to kończymy odcinek, jeżeli nie, to gramy dalej. Dobra, jest. Biorę piłkę, biorę piłkę, idę strzelić gola, nie? O nie, odebrali. O, niedobrze, niedobrze. Oj, oj, oj. Damy radę? Damy radę chyba. Zobaczcie, ile nas jest. Wow, ja to strzeliłem! Ej, widzowie, ja nawet nie wiedziałem, że miałem piłkę przy nodze. Ale to dobrze, nie będę narzekać. Ojej, od razu super atak, tak na starcie. Dobra, gol, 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 gol. No nie, Shelly złapała, Shelly złapała, niedobrze. Ale dobra, przejmujemy piłkę znowu. Strzelamy. Jest! Ej, widzowie, ja chyba powinienem zostać piłkarzem. Może z Węgorzem muszę jakieś kolabo nagrać. Węgorz ostatnio napisał, że to jego nowa ulubiona seria. O, Dominik, proszę bardzo, możemy zagrać. Ale nie miałem grać, dopóki nie przegrywam, więc gramy dalej. Dobra, lecimy kolejny meczyk. Tak jak mówiłem, gramy dopóki nie przegrywam, więc na razie nie przegrywam. Oj, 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 dobra, teraz mi się umarło. No i pięknie, gol! Dobra, umarło mi się, ale chyba zaraz strzelą gola nasi. Coś tak czuję tam. No właśnie, szybka akcja. I kolejny meczyk i mam nadzieję, że znów będzie wygrany, żeby tutaj odcinek był dłuższy troszkę. Oj, dobra, jest dobrze, mamy piłkę. Bella ma piłkę, Bella ogarnie, no, nie ma problemu. Gol, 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 szybko strzelaj! Czemu nie strzelił? O, dobra, gdzie jest piłka? Ja mam piłkę? Nie, nie mam piłki. Jest, Diego strzelił. Easy. Oni nawet nie wyszli z respa. Ale dobra, super atak zmarnowałem troszkę. Ale on się szybko ładuje dosyć tutaj. Gdzie jest piłka?
Dobra, poczekajcie, bo oni są nie... Jak strzelił gola pomiędzy nich. Pięknie. No to zgodnie z ustaleniami lecimy dalej i wbijamy kolejne pucharki. Oj, dobra, umarło mi się, ale to nic. Ja cały czas dobry team trafiam, no chyba że to faktycznie są boty w przeciwnej drużynie, ale nie, no chyba to nie są boty, tak? No to wyglądają na prawdziwych graczy ludzie. Czy wiem, że niki mogą mieć tak jak boty, ale... Ej, ponownie Mirak, dobra, bo to jest ta osoba z poprzedniej gry. Dobra, no to cyk, szybko, nie? Szybko idziemy. I kolejny gol. Jeju, jaka to jest ekspresowa gra. Że to jest dosłownie 8 pucharków plus jeszcze zwycięska passa. Nie wiem, w pół minuty? Dobra, pora na zmianę trybu, bo cały czas grałem tym samym. No i wiecie, no nie można tak cały czas grać tym samym. Trzeba pozbierać trochę skrzynek. Oj, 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 tam jest przypołowo troszkę, uciekamy sobie. Dobra, i uciekamy, bo tam mamy przypołową sytuację, z tego co widziałem. Oj, kolega dostaje. Niedobrze jest, niedobrze. O nie, no i padłem głupio. Zobaczymy, może to przetrwa. Może to Dobra, nie przetrwał, nie przetrwał. Ale zwycięska passa nadal jest, no to gramy dalej, co? Dobra, super atak, mrozimy. Oni się tak zatrzymują chyba na tym super ataku. Ja muszę przeczytać, co ten super atak robi, bo nawet nie wiem do końca. Dobra, piłkę ma jeden z naszych, ale pięknie ich tutaj wszystkich porobiliśmy praktycznie, szybciutko. Oj, dobra. No i gol, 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 jej, ale te gry szybko lecą. No to kolejna gierka, <laughs> widzowie, ten odcinek już chyba troszkę trwa, a nie zanosi się, żebyśmy mieli przegrywać na razie, więc no zobaczymy. Chyba że teraz wykrakałem. Nie no, oj, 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 ale mnie dosięgło od tego minionka. Dobra, my tu gadu, gadu, ale trzeba gole strzelać. Więc zamróźmy ich i... <gasps> Ale to była piękna akcja. Proszę bardzo, ja nie wiem, czy ich zamrażam, ale tak miałem wrażenie, że oni tak stają w miejscu, jak robię ten super atak. Tak, tak, no zdecydowanie coś takiego jest. Dobra, i kolejny The Killer strzela gola na pustą bramkę. Pięknie. No to kolejna zadyma i widzowie, chyba mam rekord swój, jeśli chodzi o zwycięską pasę, bo mam 9. Nie wiem, czy miałem kiedyś większą zwycięską pasę, przynajmniej nie odkąd wprowadzili ten znaczek i nie odkąd powróciłem teraz do Brawl Stars, to czegoś takiego chyba nie miałem. Dobra, blokujemy. Nie wiem, czy warto było zmarnować ten super atak tutaj, ale dobra, poczekajmy, aż oni troszkę ochłoną z tej ochrony. Oj, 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 dobra, mało HP mam. Oj, dobra, gol. Dobra, super atak. Oj, padłem, padłem, ale to nic, bo wszyscy oni też popadali, więc kolejny gol na pustą bramkę będzie, coś czuję. No i tak jak mówiłem, kolejna wygrana. Zwycięska passa, już plus 5 pucharków za 10 zwycięskiej passy. Ja tutaj nie ośmielę się przestać, kontynuujemy dalej, choćby ten odcinek miał pół godziny. Kolejna gierka i zaraz kolejny gol. No nawet nie zdążyłem tego powiedzieć do końca.
A, to ja miałem piłkę, sorry. A dobra, podałem gościowi i cyk na pustą brameczkę. Nie wiem, ile ten mecz zajął, dosłownie chyba 30 sekund. Dobra, kolejna gierka i tutaj <laughs> padłem już na starcie. Oj, tutaj chyba mocniejsza ekipa. W końcu się zaczynają trafiać chyba mocniaki bardziej. Może przez to, że wbiłem troszkę więcej pucharków. Ale spokojnie, jeszcze nie jest tutaj mowa żadna o przegranej. Dobra. Ważne, że nasz Leon tutaj piłkę wykopał. Ale no już widać, że tutaj jest opór. Jest opór, którego nie było w poprzednich meczach. Więc może to i dobrze. Robi się trudniej, widzowie. W porządku. Nie mam z tym problemu. Dobra. Nie, no co, o czym ja mówię? Dojeżdżamy. O nie, jednak strzelił nam gola. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Czyżby to była przegrana? Czyżby zwycięska passa właśnie się kończyła? No to się zaraz okaże. Ej, nie, no oni wjeżdżają tutaj w nas mocno. Wjeżdżają w nas mocno. I zaraz strzelają na kolejnego gola, jeżeli tak się stanie. Dobra, wybijaj to, wybijajcie to, wybijajcie to. No nie. Koniec, widzowie, koniec tego odcinka, jaki koniec mojej zwycięskiej passy, która no była dość duża. Wróćmy sobie jeszcze na chwilę do menu, plus 50 pucharków, elegancko, nawet więcej niż plus 50, 172 pucharki zdobyliśmy tylko na tej postaci. Widzowie, otwórzmy sobie na koniec oczywiście jeszcze jednego stardropa dla tych, którzy zostali na koniec. No niestety żadnego tutaj upgrade'u nie mamy. No i cóż, to tyle. Do następnego, siema, cześć.